Dobra, która jest godzina? 10. Byliście grzeczni na czacie? Wolicie Lola czy dalej TFT? Chyba Lola byście woleli, dawno nie było. To znaczy teraz cały czas grałem w TFT, więc... No ja bym zagrał w Lola, bo jednak jestem streamerem Lola i wiem, że na Lola ludzie najbardziej czekają. Ale możemy zrobić tak. Przygotujmy jakiś plan na streamek, bo jak coś to ja nie spałem jeszcze. I dzisiaj planuję postreamować do 20, więc zróbmy tak, że zagrajmy sobie trochę gierek w Lola. Nie wiem, no zagrajmy sobie trochę po prostu gierek w Ligusie, żeby zadowolić lolowców. Później pogram trochę w Gothica. I jak już będę zdychał na wieczór, nie wiem, 17, 18, to będę do odciny grał w TFT. Taki może być plan na dzisiaj. To znaczy obecnie raczej duża część widzów chce TFT, ale skorzystam, że po prostu jeszcze nikt nie streamuje Lola i że dawno Lola nie było. Mam jeszcze trochę sił i energii, żeby spróbować nie strollować Ligi Legend, ale później jeszcze pogramy w TFT. Twojego Lola już się nie da oglądać, bo tylko narzekasz i płaczesz 24/7. No to dzisiaj za każde narzeknięcie, płacz, rage, tilt, giftuję suba. Jeśli zrobię to dwa razy w grze, to dwa suby wtedy daję. Co wy na to? Żeby nie było narzekania. Zero narzekania, płakania, tiltu, rage'u. Jak powiem coś w stylu, kurde, no dżungler mnie zgankował, dam se warda, to to nie jest jakoś rage, narzekanie, żeby nie było. Typu k***a tu był, to nie jest tilt, tylko jakieś tam powiedzenie słowa potwierdzenia faktu czy coś. Dobra? Takie zasady. Będę płakał, stiltuję się, zrage'uję, będę narzekał, giftuję suba. Nie, nie skończyłem Indiany, jestem w połowie gierki. Tylko tym dalej w Indiana Jones jestem, tym bardziej jestem lekko zawiedziony. Nie walczyłem z ani jednym jakimś krokodylem, potworem, jakimś bossem. Inaczej, wolałbym napierdalankę z rekinami, potworami czy czymś takim, niż po prostu faszystów napierdzielać w nieskończoność. NPC-ów, no tak trochę, no... Niemców? Nie no, faszyści to nie tylko Niemcy byli, tak? Czy tam ktoś może być? Czemu tylko Niemcy?
An ally has been slain. An ally has been slain.
Ja dole sfrizował to. Teraz nie mam summonerów i muszę uważać. W chuj przegrywam z nim. Yorick jest mocny na mnie, nie cierpię na niego grać.
Znowu przeżył na 1 HP. Patrzcie na moje itemy i jego. I nie mogę z nim wygrać. Chłop ma heal redu i jeden item komponent, a ja mam buty ulepszone i 3 komponenty. No ale to dlatego, że on ma mocnego herosa na mnie. Jedna klatka i dedówę mam.
Killing spree.
Wyciągam 5000% mózgu. Z W nie mogę wypłynąć z klatki, nie. Jakbym mógł, to ten matchup byłby najłatwiejszym chyba ze wszystkich. W teorii nie jest to taki zły matchup, ale dobry Yorick, no może mocno mi krwi napsuć. W lejcie wygrywam z Yorickiem, ale early game jest, jak nie mam damage'u, to jest nieprzyjemnie. Ja naprawdę zrobiłem prawie, no wszystko chyba, żeby go tu zabić, wygrać i mi nie wyszło. Pomimo, że miałem jeszcze przewagę First Blooda.
Your team has destroyed a turret. You have been slain. You have been slain.
Co to odkurwiasz? No, w Yoricka nic nie mówię. Powiem. Nieprzyjemny spelek w Yoricka dla mnie. Ja nie wiem, czemu nie można na przykład W przepłynąć pod tym. No bo na przykład z klatki Veigara W Wladimira wychodzi, nie? No to nie wiem w sumie, czemu tu tak nie działa. Trzeba Riotu zapytać. Z Erki Jarvana nie wychodzę plamą, no.
You have been slain.
Zerkuje ta MFK?
An ally has been slain.
Czemu ta MFK nie erkowała?
An enemy has an ally has been slain. Your turret has been destroyed. Enemy killing spree.
Okej. Tragiczna jest ta gra. Mam nadzieję, że szybko się skończy. No, nie wiem, ja nie wiem, czy MFK nie erkowała tego Barona. Tak jakby, no nie wiem, dziwne to było.
Your team has destroyed a turret.
You have slain an enemy. You have been slain.
Nie wiem, totalnie się nie opłacało temu Kane'owi palić flasha. <clears throat> Za mnie. Nie wiem, całą grę miałem Kane'a u siebie. Teraz palił flasha po kilka.
The enemy's inhibitor has respawned.
Szkoda, że MFKR-kę zużyła.
You have slain an enemy. Double kill. Legendary. A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
Siema Gmolek. W ogóle jaką ja mam rangę? Ile mam LP? A, promoted do D1. To trochę się zrąbałem. Ty, jak ja miałem więcej widzów na TFT? Ty, no myślałem, że se wejdę na Lola, to wszyscy będą szczęśliwi. Jak teraz zagrałem gierkę w Lola i jest uczciwie, że przyszli lolowcy, to proszę zrobić ankietę, co wolicie, TFT czy LOL. Zrobię jakiś moderator? Co ja wolę? Ja wolę TFT, ale tak jakby no gram w Lola też dla was. To znaczy LOL jest okej, nie? No ja wolę TFT. Ale no możemy ankietę zrobić. Zrobię jakiś kochany moderator, słodki jak niedzielny poranek, krewny, growy dziadek. Ja powiem tak, ja nie pamiętam, jak się ankiety robi. Dobra, macie ankietę. No, prawie ponad 60 głosów na Lola. No to zostajemy na Lolu w takim razie, no chyba że coś się zmieni. Ale masz wielki bęben. Wielki bęben, wielki nos, wielkiego mam. No nieważne. Dwa. Do chuja pana. Ta koszulka idealnie dla mnie pasuje, tylko to jest taki specjalny krój. Idealnie dla mnie pasuje, tylko ona jest taka przyciasna i to jest celowy zabieg. Jak ktoś będzie pisał, że jest inaczej, to dostanie po prostu bana i mam banę. Pasowała na mnie 3 lata temu, a teraz, nie wiem, no ma kilo może przy ten czy coś i tyle. Dalej jest dobra. Ona od początku zawsze była trochę mi ciasna.
Ally has been slain. You have slain an enemy. Enemy double kill.
Widzowie, czemu mam... Ja kurwa jestem zmęczony, nie ogarniam. Jak sprawić, że to mam tu na dole? Bo mi się zmieniło. Mi to wkurwia. Dobra, whatever.
You have been slain.
Znowu u góry jest Waj.
Has been slain.
Wie ktoś, jak ten layout zmienić? Pomoże mi ktoś z tym, poproszę, bo serio nie wiem, pierwszy raz coś takiego widzę. Nie, nie beczę, wkurwia mnie ten layout. No rozprasza mnie, że mam layout rozwalony, no i nie wiem, jak go naprawić.
Enemy rampage.
Ja mogłem w portal wejść, my bad. Naprawdę nikt nie wie, jak to zmienić? Bo ja wyłączyłem sobie Twitcha. Wyłączyłem Twitcha, włączyłem z powrotem, to znaczy Chroma i się to tak zrobiło. Super, dzięki. To zmienię to w FFZ. Dzięki, dużo mi to mówi, growy. Dziękuję za pomoc. A tam ostatnio mnie pytałeś o pewną sprawę, to WZZ, jak zrobisz XX555 4616, to będzie wszystko git, nie? Kocham, jak ktoś mi próbuje coś powiedzieć i wali jakieś skróty, których nie mam bladego pojęcia, co znaczą. To, że ktoś zna jakiś skrót, to nie znaczy, że inna osoba wie. Czyli to jest coś, co dodał Twitch, tak? Ale co to dodał 10 minut temu? Wczoraj. To może dlatego mi sfrizowało gierkę. Czemu Twitch daje jakąś zmianę, do której się nie przyzwyczaiłem i nic ona nie zmienia, a tylko irytuje. No nie rozumiem tego. Nic to nie daje, a tylko mnie irytuje. Kurde, ale czemu shutdowna bierze Lee Sin? Wiecie co, nie wiem, czemu Lee Sin wziął shutdowna 800 golda, jak to jest Lee Sin, no ja bym miał czapkę, no ale nie będę szkalować, może nie zrobił celowo. A to troszeczkę jest trolling z jego strony, że on wziął 800 golda Vladowi.
You have been slain. Down.
Ale clown fiesta ta gra. Nie wiem, no nie trafić takiego Qska na D1 to trochę wstyd, ale no nie będę nic mówił, bo za każde narzekanie daję subgifta, ale no ja nie wiem, co tu się... Lee Sin bierze Vladowi, który raszuje czapę 800 golda, po czym nie wiem. Ja nie rozumiem. No chyba... A, whatever, dobra, ja nic nie mówię. Masakruję tego Teemo też na sajcie i ciągle Waj do niego przychodzi. Skracany streamek. Mogę zrobić skracany stream, tylko nie wiem, jak to zrobić. Czemu nasz botlane nie chce z nami grać? Nasz team intuje. Ona nie chce gry wygrać.
Down.
Ally has been slain.
Proszę, kolejną grę chcę grać. Ja nie wiem, co tu się dzieje w tym diamencie 1. Dzisiaj jest weekend? Sobota? Nie, no. Dzień tygodnia, środek. Ta gra jest wrąbana. Ci ludzie grają poniżej jakiejkolwiek krytyki. Najchętniej to bym poszedł up, no i nie grał tej gry. Nie, no to nie jest narzekanie, stwierdziłem fakt, no mój team troluje, no tak jakby...
Enemy rampage. You have been slain. Your inhibitor has been destroyed.
Dobra, no ja reportuję tą Caitlyn, no chłop nie chciał grać z nami. No to był jakiś win trade, no nie wiem, co to miało być. To był najgorszy Lee Sin, jakiego widziałem, od kiedy gram w Lola. Chłop był kotwicą dla swojej drużyny. Miałem całą grę Vi na topie, po czym chłop mi zabrał 800 golda po to, żeby dwa razy z metra nie trafić później kół w typa i paść. No ja nie wiem. To nie jest narzekanie, to nie jest narzekanie, nie narzekam, już jest po gierce. Nie ma gry. Po prostu stwierdzam fakt. Jestem Vladem, jestem najsilniejszy w teamie, mam najlepszy late game w całej drużynie i jestem najbardziej ahead. Flashuję po fraga 800 golda i bierze go Lee Sin, dżunglerem. Pomimo, że jeszcze całą grę walczyłem 2v1 na topie. No nie wiem, jak można tak zrobić. Takie gówno odjebać. Ten Lee Sin i Caitlyn zrobili wszystko, żeby tej gry nie wygrać. Okej. Ciekawe? Nic nie mówię. Jestem ciekaw, ile sobie łącznie dał shielda. On już ma full HP. Okej. To powiem tak. Bardzo ciekawe to jest. Stoj AFK! No jest koniec linii. No muszę stać AFK. Oder ma rację, nie? Mój czempion jest RNG, ale on sobie zakupił z 500 shielda. Nie, mam dobry humor. Gadam sobie jakieś pierdoły. No ale jakoś dużo sobie dał tego shielda. Nie wiem, no masakrycznie sporo. Kurde, no nie znajdziecie czempiona drugiego, który by sobie tyle shielda dał. Czemu nie chcą reportować Kayle, która ma 4-1? Ja nie wiem, ej, ten LOL, ja albo jestem zmęczony, albo ja nie wiem. Suba daję, jak zrage'uję, stiltuję i tak dalej, a nie jak będę negatywnie się wypowiadał albo odzywał w ogóle. Tłumaczyłem już. Dobrze wiecie, jak u mnie tilt wygląda. Napisałem do Wina, co ty tu robisz i już suba dajecie. To nie wiem, to jak się odezwę, to też suba daję? Ale to nie jest narzekanie. Teraz też narzekasz? No jest fajne wszystko w LoLu. Po prostu komentuję dziwne rzeczy, które się dzieją na tej solo kolejce i w sumie to tyle.
No ale mówiłem, że jak będę tak bardziej narzekał. Większość rzeczy, które mówię o LoLu, to jest takie narzekanie, więc no jak będę tak bardziej narzekał, to subek, dobra? No mówiłem, że jak powiem, no kurwa, jebany dżungler mnie zabił, to nie. Mitoman, nie mitoman, mój stream, moje zasady, które ja sobie wymyśliłem, no. Nie muszą ci się podobać. Tłumaczyłem przed gierką. No jak nie umiesz słuchać, albo no nie wiem. <clears throat> No ustaliłem zasady. Mam specjalną komendę zrobić, że na dwie gry może jeszcze baner zrobię pod stream. Mówiłem, jak będę bardzo narzekał, będę rage'ował albo flamił, daję suba. Ale lekkie narzekanie nie i tyle, no nie wiem, mam to po francusku przetłumaczyć, czy kurwa mam po hiszpańsku albo po kurwa łacińsku to napisać, no. Jestem w kryzysie zmęczenia, ale jak mi minie za 2-3 godzinki, to będzie zajebiście. No dobra, to sprecyzuję jeszcze raz kurwa challenge. Jak będę kurwa rzucał mięsem z powodu gry, daję suba. Jest to hard rage, hard kurwa trolling, run it down, hard wyzywanie, hard cokolwiek. A jakieś podmrukiwanie pod nosem się nie liczy.
He has been slain.
I koniec, no.
An ally has been slain.
I wtedy daję suba.
You have been slain.
O, ładnie Nidalee zagrała. Ja pierdzielę. Ładny Herald skręt. W ogóle muszę sobie kupić witaminy lewoskrętne, bo lepiej działają. Nie, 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 nie. Wy sobie układacie pod waszą narrację wszystko. Parę razy tłumaczyłem, że takie mniejsze narzekanie się nie liczy. Myślicie, że aż taka szkoda mi jest dać suba jednego dla widza? No nie. Nie jest mi szkoda tam subika, wierzcie mi. Tylko nie lubię, jak ktoś układa pod swoją narrację coś, co mam wykonać. Ignorując, nie wiem, moją narrację. A to raczej jest kluczowe, no bo to moje zasady, ja coś wymyśliłem. Jeśli wymyślę challenge, że co każdą, nie wiem, wyjkę daję suba, a widz stwierdzi, no daj 100 subów, no to czemu mam to robić? Słuchajcie, no ja nie mam ochoty wam dać suba teraz na odpierdol, żebyście wypierdalali, no. Każdy już zna zasady. Chcecie, mogę poświęcić te 15 zł, ale chuj z takiego suba. Ja mam dać wam suba z przyjemności.
I can enter mystery maybe.
5 razy miał rank 1 na LW.
Well, regarding the squats, my friend, I will do F making.
<laughs> Pytam o duo. <laughs>
XD.
Chcecie duo, żebym zagrał z tym, nie wiem skąd on jest, Azjatą? Wygląda jak Japończyk.
Yo, deal.
Z Discordem. Jak chcecie, możemy kliknąć duoskę, jak chcecie jakiegoś shipa takiego. Czegoś takiego dawno nie było chyba na streamie. O ile było kiedykolwiek. No czemu nie chcecie? Boski? Nie chcielibyście prawdopodobnie zajebistego shipa kosztem 20 LP więcej na moim koncie? Pane LP-ki.
Not for the best. No.
Jak chcecie, mogę zdikajować te konto do Emeralda.
Easy.
Pane mam w tą rangę.
Easy peasy. All I had to do is land one spear, guys. One spear.
Hello everyone, this is
Wanna play?
<laughs> Who the fuck's Bruce, dude? RandomBrucetv. <laughs> You wanna play?
Tu jeden lose.
We can play one game. 2-1 lose. Okay, you wanna like lose a game? If you wanna lose a game, you can play with me. If you wanna win, I would not recommend to play with me. I will first time Warwick. Weak side spider. So spinner. Be careful. Bruce is known in Polish for watching porn of animals. Also, RandomBrucetv. I've actually no idea where you are. But it's fine, we can play one game. Weak side spinner.
O. Ale będzie ship.
How do you add people like this, right? Add friend. Weak side spinner. Marshfit, Leewood, My Stripes. Will be nice ship. What's he talking about, bro?
<laughs> Kurwa, zły ring dałem.
Did this man? Siema, Skos na oki.
Ja się boję, że on będzie pisał jakieś dziwne rzeczy. Czat.
I only know like bad words, you know. I played with Wudai together. I heard like Kuro a lot. And Kura Yabana, but you know, my Polish is not that good. Okay, let me add him. How do you add someone? Add friend. He's not accepting friend requests. What? Is that famous or what? Why is he not accepting friend requests? Are you that famous? Not accepting friend request. What's your name? It's... I'll send you. The 16 squads? Actually, I do have to... Wait. You know he's a zoophile and he admitted he likes to watch pigs? Pig fucks with blonde girls? Be careful, this guy is very dangerous.
Ale ludzie się <laughs> dziwnie zachowują. Niczym innym, no nie wiem. Whatever.
You know, he's a zoophile and he admitted he likes to watch pigs. Pig f***s with blonde girls. Be careful, this guy is very dangerous. Wait, are you guys serious? Yes? Wait, no way, right? Wait, what the fuck is a zoophile, guys? What is a zoophile? What is this chat? He's famous for watching animal porn? Are you guys serious? Okay, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Do I want to watch this? Hold up, guys. Okay, let me open this. Watch it. Okay. <laughs> Oh my god. <laughs> Oh my god, wait, hold up. Okay, I mean, oh my god. Bro, it's fine. I'm just playing a solo game here, but bro. What the fuck is this? Oh my god. Really supporting? Okay, I'm not supporting him. I was playing a game. It's fine, it's too late. I'll just play a game. Okay, guys. I'm not gonna fix Sejuani. Sorry if it. Okay, but it's just okay. Everyone can have his own thing, you know. Go Sejuani. <laughs> No. I won't. I'll go Diana, bro. I'll go Diana. Oh my god. Oh my god. Okay, I should leave. No, this is. <laughs> It's okay, bro. Everyone has his own thing. I won't judge. Oh my god. Okay, but I do think I'm not gonna go on voice. We can just play. I mean, honestly, I won't judge him. I was playing a game with him, you know. And <clears throat> I'm kind of already committed to a game. You play with Zoophile. Bro, I'm actually learning, like, dude, I never even knew this word existed. That is interesting. Let's just say I wasn't aware of certain things till it was too late. I was gonna play a game, but bro.
Leję na te punkty i na tą grę. Tak szczerze. Gdybym z rana po prostu nie rozumiem rozumowania ludzi na czacie. Jest jakaś tam szansa jakiegoś fajnego shipa z losowym streamerem z zagranicy, to nie wiem, co się ludziom odpala we łbie. Serio, tak nie mówię tego jakoś ofensywnie, no nie rozumiem po prostu tego myślenia. To są chyba ludzie wynajęci przez mistrza mimów, żeby miał coś na odcinek na YouTubie, bo nic się nie dzieje, bo gram w TFT. Bo innego nie wiem, wytłumaczenia nie widzę. Chyba wynajęci aktorzy dla ostatniego raza. Piszę do 40 jakichś typów, ej weźcie k***a poddymcie, on chce jakiś duo grać z Bosterem, wkurwcie go, będę miał materiał na filmik. No bo komu by przeszkadzało, że robię shipa z jakimś zagranicznym streamerem? Normalnie.
Ty się dowiedzieli, że masz hejterów? Nie no, nie do końca o to chodzi, ale to znaczy, no tam że ktoś pisze o świniach u kogoś, spamuje mu, whatever, ale no na czacie u mnie, nie wiem, widzowie nie chcieli, żebym z nim grał, nie wiem dlaczego po prostu, bo zdołem do 20 LP, czy co? A może fajny ship by wleciał?
I never run them through.
To było unlucky. Ty, no miałem nastokowane 12 Conquerora. Bo by cię bostował, prosta sprawa. Czyli myślisz, że napisałem nagle o duo do typa, bo chciałem bosta, tak? I że naprawdę mi zależy na tych 20 LP-kach, kiedy nie gram w Lola od tygodnia. Dobra. Wejdę po tej na TFT i nie gram na tym koncie. Zdikajuję do Emeralda. Nie, ja... Nie wiem, możecie mi wierzyć lub nie, mam obecnie wjebane w rangę, serio. Chciałem po prostu shipa zrobić ze streamerem. Koniec tematu, już zamykam ryj. Totalnie mam w to. Miałem totalnie w jakieś 20 LP-ków. No, mistrzu kratki, pokczam kontentu z płatnymi aktorami. Ale tak z ciekawości, ty masz jakąś ekipkę, jakichś widzów, że tak ich nasyłasz na mnie, mistrzu mimów, żeby poddymić, pod content na YouTube'a, czy jak? Ale tak serio pytam. No ciekawy jestem. Sam ludzi wkurwiłem. Czym? Czym ludzi wkurwiłem? Że chcę kolaba zrobić z innym streamerem? I będzie jakaś nowość na streamie? Ja no nie rozumiem, no wytłumaczcie mi, no mogę z wami pogadać. Czym was wkurwiłem? Ja chcę wiedzieć. Ale ja chciałem na Discorda wejść. Teraz ci zrobię niedźwiedzia. Wiesz co, zrobię ci niedźwiedzia, jak pójdę do kibla. <laughs> Bo tak ciśnie mi się na pęcherz, że jak go zrobię, to się chyba zleję w gacie. Teraz wracam, idę do toalety. Dobra. Napierdalamy dalej czem baronów. Dawaj Ligusie, nie mam ochoty grać w Lola. Nie, ale trochę szkoda, jak wyszedł ten LOL dzisiaj. Na TFT się odstresuję. Co cię zestresowało? Nie spodobało mi się, jak się wydarzyło na czacie. Tak jakby, no każdy powinien chyba już wiedzieć z mojej widowni, że średnio lubię grać ostatnio w Lola. I że średnio ostatnio mnie nawet ta ranga obchodzi w LoLu. I znalazłem jakiegoś fajnego shipa z zagranicznym streamerem, byłoby może fajnie, może nie, chuj wie. No i ludzie naprawdę chcieli zrobić wszystko, żeby tego nie było. A niektórzy nawet wierzyli w jakieś wielkie kopium, że liczyły się dla mnie LPki, co... No nie wiem. Może kiedyś tak, ale no...
A są tutaj już widzów czy chcą? No dobra, ale już wiem, czemu widzowie nie chcieli. Pisali spam, że nie mam robić shipa, żebym nie dostał 20 LP. Nowy content, nowość na streamie, jakiś nowy collab, a widz i tak wybierze, żebym nie miał tych 20 LP. No trochę nie rozumiem. To ja nie wiem, czy wy chcecie tego Lola u mnie na kanale, czy nie chcecie. Byłoby DC. Ludzie chcieli ci zrobić na złość, no ale jak ludzie chcieli mi zrobić na złość, skoro nie chcę grać w Lola, tylko w TFT i se poszedłem na TFT. Ludzie, którzy przyszli mnie jebać na Lidze Legend, nie będą mieli Ligi Legend. No to komu robią na złość? No nie wiem. Ja Lola... No nie wiem, jak wam wytłumaczyć, jak działa mój mózg. Ja Lola stricte odpaliłem dla widzów, nie dla siebie, no. No nie miałem ochoty grać w Lola, jak mam być szczery. No zrobiłem to stricte dla widzów, więc jak odpalam Lola dla widzów i wpada jakaś możliwość zrobienia kontentu z Lola dla widzów, a widzowie robią wszystko, żeby tego nie było, to po prostu nie kalkuluje mi się to, dlaczego ci ludzie tak robią. Granie na emocjach? Jak na emocjach? Nie no, gdzie niby gram na emocjach? Czy może raz posłuchasz czatu? Posłucham czatu, żeby nie próbować czegoś nowego w LoLu? Kontentu czy czegokolwiek? Czy jak? Bo nie wiem, no serio, no powiedzcie mi. Jak nie chcecie LoLa na streamie, to mi powiedzcie, mi to pasuje. Nie mam, wolę grać w cokolwiek innego niż LoL. Dobra, wyjebane już, było, minęło. Nie dogadaliśmy się wszyscy i tyle.